Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, to jest kolejny odcinek z serii MPW, a na wstępie możecie zostawić łapkę w górę oraz subika. Zapraszam do chłopaków, linki w opisie. A dzisiaj będziemy robić orkę oraz siewy łąki tutaj za gospodarstwem. Tu już jest powapnowane, wszystko powapnowałem, wszystko jest gotowe, tylko trzeba zaorać. Sprzedałem ziemniaki, chyba 4,5 tysiąca dostaliśmy za nie. Tutaj mamy puste przyczepy, też gramy, teraz się trochę zmieni, bo gramy od dzisiaj z chudami i z drugiej osoby, można powiedzieć. O. Z pierwszoosobowej, ale z tutaj, o, z drugiej osoby. Żeby też było lepiej, bo już trochę tak ze środka trochę ciężko jest, ale to tam się przyzwyczaimy. Więc co, ja podpinam, bierzemy Ursusa, podpinamy pod pług. Czekajcie, może trochę ściszę, co? Tutaj... Zaoramy sobie to i posiejemy, może dzisiaj zdążymy. Już 30 stoi z siewnikiem. Wapna jeszcze trochę zostało, bo tam pełen ten rozsiewacz. Pełen RCW. Dobra. Też będziecie widzieć, jaką mamy pogodę, jaką mamy, jaki miesiąc, ile mamy pieniędzy, więc też lepiej dla was będzie. Opór sobie włączymy. Dobra. Dwójeczka chyba będzie git. Tak, idealnie jest. Zaoramy sobie dzisiaj to. I też sobie zasiejemy, może zdążymy, ale chyba ta. Damy radę. Też w następnym odcinku przyjedzie handlarz, bo już odzywał się do mnie, że chce kupić wszystkie maszyny, bo on tam handluje nimi. Też chce kupić tak ode mnie prasę Sipmę, tą kopaczkę i tą sadzarkę. I zobaczymy, czy kupi, jak przyjedzie, o tak powiem. Dobra. Kurde, te gałęzie tu.
Dobra. Sy cofniemy, nie będziemy nawracać już tutaj. Pyk. Też chcę, na razie MPW nagrywam, spadek będzie tak trochę później. Od następnego tygodnia chyba się zacznie, bo chcę rozwinąć tą serię tutaj MPW, bo tu już masakra jest 30 odcinek, a my się nie rozwinęliśmy w ogóle. Ciągle prawie te same te maszyny są. Teraz odcinki co drugi dzień się będą pojawiać, więc... I szybko idzie, bo już piąta minuta, mamy prawie... No... Trochę sorany mamy. Jak na 5 minut to szybko idzie. Ale to też małe pole jest. Jak nam się uda wszystko zrobić, te siewy dzisiaj na odcinku i wszystko, to przewiniemy już sobie do zimy. W następnym odcinku będzie zima. A na wiosnę jedziemy tak do tego jak on ma. Albo po żniwach pojedziemy sobie do tego obornika, po ten ciągnik, co wy mówiliście, że mamy coś tam zajumać. W sensie szesnastkę złotą. Ciekawe, czy on będzie miał, bo tam z tego co wiem, Łysy tam jeździ z tym. Łysy? Seba z tym grubym, sorry. Seba z grubym. Jeżdżą tam, przyjeżdżają, bo do pracy to mówię, że tam co miesiąc to inne te są ciągniki, więc zobaczymy, co będzie miał na podwórku, jak pojedziemy przed żniwami. Albo po żniwach, zobaczymy jeszcze. Bo już wiecie, jak zajumamy, to będziemy musieli to przemalować, żeby się nie skapnęli. Zrobimy najwyżej ankietę, zobaczymy, ile ciągników będziemy miał i zagłosujecie wy, co mamy wziąć.
Pyk. Ej, szybko idzie, dobra, siódma minuta. Większa połowa zaorana, więc zdążymy to jeszcze zasiać. A może... Czekajcie, się zastanawiam, jak to zrobić. Ta, na wiosnę pojedziemy sobie tam do tego typa. Albo na zimę, jak będziemy sprzedawać te zimowe te. Nawrotka. Idealnie ostatni przejazd nam zostanie. W tamtą stronę. Patrzcie mi... O kurde. Dobra, najwyżej sobie kultywatorem to zrobimy. O, światło włączyłem. Mój Jezu.
Mamy jedną dzierżawę. W sumie może jakąś łąkę można dobrać. Sobie. Poza... Albo teraz, jak nam zostaje trochę czasu, to pojeździmy sobie. Najwyżej zobaczymy, jaką byśmy mogli wziąć i bym się dogadał poza odcinkiem z właścicielem. Dobra. Cofnij, cofnij. Dobra, sobie odczepimy. Do przodu. Cofaj, Marek. Szybko to sobie tak. To 30 powinniśmy robić, ale dobra. 30 się podpięta pod siewnik. I wyżej do połowy sobie tak. To zrobimy, uprawimy. I sobie poza odcinkiem dokończę. Nie no, musimy nowe maszynki, tutaj jakiś kredyt wziąć. Tamtego nam zostało 50 tysięcy kredytu. Więc szybko trzeba spłacić tamten i wziąć następny na maszyny jakieś. Nie wiem, co wy na to. Też trochę się zmieni, jak krowy będą, bo mleko będzie, to szybko to pójdzie.
Nie no, dobrze idzie. Dobra, tu poprzeczniaki potem zrobimy. Pyk. Dobra, do końca jeszcze zrobimy, bo to 14 minuta to wyrobimy się. Spokojnie. Tak zrobimy. Ej, ona tak wolno jedzie, czy? Tak. Dobra. Moim zdaniem by mogła jechać takie 13 na godzinę. Ale to wiadomo. Dobra, tak sobie to zrobimy. Dobra, otworzymy sobie te drzwi. Poprzeczniaki nam zostały i wsiadamy do silnika.
Jak ja teraz tym robię ciągnikiem, Ursusem, to tylko mieliśmy na młodych rolnikach tego żółtego. Chyba 904. Bez napędu. Z Thompsonkiem. To chyba najlepsza seria była w tamtym roku, mi się tak wydaje. Najlepsze wyświetlenia. Najlepiej mi się tam się grało też, można powiedzieć. Na młodych rolnikach. Dużo beki było. A wiadomo, pan Thompsonek zakończył karierę. Może kiedyś powróci. Tak jakby powróci, to byśmy może wznowili tą serię młodych rolników na 25, na Szpakowie albo na innej mapie. Ale to nie wiadomo, czy pan Thompsonek wróci na YouTube. Z tego co wiem, to na razie nie ma weny nagrywania. Ale jak pan Thompsonek by chciał, to byśmy mogli z chęcią ponagrywać młodych rolników. Sezon drugi. Chyba ten bieg będzie git. Tak. Dobra, poprzeczniaki potem sobie wysiejemy. A jak nie w 25, to na 22 zrobić drugi sezon. Też by było spoko. Ale to wiadomo, to musi pan Thompsonek wrócić, bo powiedziałem, że z nikim innym nie będę robił takiej serii. Bo to my we dwóch wymyśliliśmy tą nazwę i w ogóle. Więc... I szybko to nawet idzie to siewy. Tutaj.
A, też od następnego sezonu będziemy robić ścieżki, więc też może lepiej to będzie wyglądało. Dobra, widzowie, dojdziemy sobie do końca. Będziemy kończyć na dzisiaj. Nie będę was zanudzał tutaj moim gadaniem. Więc co? Ja zawrócę. Cofniemy sobie. Jeszcze kurde. O. Tak zrobimy. Fajnie było. Kader. Więc co, to było na tyle. Zapraszam na kolejne oraz na poprzednie filmy, jakie będą. Trzymajcie się, na razie, elo.